O kurwa! Ogień! Cześć, witam się z Wami w kolejnym odcinku serii Girls Classic Naprawia. Od ostatniego filmiku z Polonezem Atu zdążyła paść pompa paliwa, dlatego dzisiaj podejmiemy próbę wymiany tej części. Zapraszam do oglądania naszych przygód. Zobaczcie, jeszcze jest pełne nowe wyposażenie, tak jak auto wyjechało z fabryki. No tak, widać, że Polonez pracował w gospodarstwie. Oczyściliśmy okolice pompy, żeby nic nie wpadło do samego baku. Ha, zobaczcie, nasi już tu byli, ale dzięki temu będzie można łatwiej wyciągnąć samą pompę. Pompa jest wyjęta. Zaraz porównamy, czy kupiliśmy taką samą. Mhm. Mhm. Zanim założymy tę pompę, sprawdźmy w ogóle, czy ona działa. To jest pompa, która sama w sobie po podłączeniu do akumulatora działała. Niestety podczas montażu w aucie zupełnie przestała. Ja z prądem nie za bardzo się dogaduję, dlatego dzisiaj poprosiłam o pomoc kolegę, który mam nadzieję pomoże nam rozwiązać zagadkę, dlaczego pompa w aucie nie działa. To nieźle. Deszcz zmusił nas do wejścia na chwilę do auta, ale Marku, co możemy w międzyczasie zrobić?
Robimy następującą rzecz. Mierzymy przy pomocy miernika kable, czy są nieuszkodzone i to musi ustawienie miernika być na przejście tak zwane. No i, i, i jest jeden, zaraz zobaczymy, czy powinno pipczeć.
I jaki jest efekt? Mm.
I tu jeden, jeden niestety nie pika, ale drugi pika. Jeden jest sprawny, a jeden jest gdzieś przełamany, uszkodzony, no nie wiem.
Skoro odkryliśmy już, że przyczyną y, mogą być nadpalone styki, to czas je wyczyścić. Użyjemy do tego śrubokręta i specjalnego preparatu do czyszczenia styków. Dobrze, Marek, przeczyściliśmy styki. I jaki jest efekt?
Powinno pipczeć z dwóch stron i pipczy w jednym kablu,
Mhm.
a w drugim
Również.
Tak, potwierdzam.
Dobra. Próbujemy. Dobrze, to pozostało nam sprawdzić, czy pompa już w aucie zamontowana działa. Posłuchajmy. Tak, działa! <laughs> Działa. Skoro już wiemy, że pompa działa, to teraz możemy przystąpić do montażu pompy w samym baku.
Może to brzęczy coś?
Ja nic nie słyszę. Ogólnie sytuacja jest taka, że raz styka, a raz nie styka, więc trzeba wymienić y, tą oto wtyczkę na nową i myślę, że wtedy pompa w aucie już bezpośrednio włożona do baku auta będzie działała. Skoro pompa już jest na swoim miejscu, sprawdźmy, czy auto odpali. O kurwa! Ogień! Jak równo! Fajnie, ale nie pokazuje, ile mamy paliwa teraz. O nie, <laughs> zawsze co? Widzicie, to była prosta naprawa, a trzeba było do niej podchodzić aż trzy razy. Niemniej to nadal jest Polonez i myślę, że ta naprawa zakończona sukcesem to tylko pierwsza z napraw, które jeszcze nas czekają przy tym aucie. Zapraszam do śledzenia, bo myślę, że jeszcze przed sezonem będzie co robić przy tym aucie. No i yy, do następnego.